To baza, którą nagrałem na komputerze. Pokażę na gitarze akustycznej, ale na scenie będę grać na elektrycznej, więc będzie lepiej.
Graj.
Włącz Luna. Na dole. Świetnie, naprawdę. Uwierzcie mi, jest super. Wszystko w porządku? Już załapaliście?
Nie.
Bo trudno się nauczyć piosenki tak szybko, tak? Co robimy?
Myślę, że lepiej odwołać występ, bo nie damy rady.
Nie, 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 dlaczego odwołać? Powinniście bardziej w siebie uwierzyć. Czemu nie wyjdziecie i nie pokażecie, jacy jesteście zdolni?
Tak myślisz?
Tak, nie mam żadnych wątpliwości.
To jest przecież zabawa.